Jak się czujesz, że przełamałeś swój strach?
Dzisiaj przełamię swój największy strach i prawdopodobnie będę miał na tych dłoniach pająka. Nie ufam stworzeniom, które mają więcej nóg niż ja palców w dłoniach.
To jest jak maskotka, taka figurka fajna, do szczegółów dopracowana. Milusia.
Totalnie nie. Jestem sparaliżowany.
Teraz tak pająk po tobie chodzi.
Wiesz co, ja...
<laughs> Jak się naszło?
Co to jest? Ej, wdowa jakaś śmiertelna. O Jezus.
Ej, bo jej tu nie ma.
O Jezus, jakie to duże jest. O, do Brazylii też już nie polecę.
Leciutki.
To nie jest pies.
To jest okropne uczucie.
Maria.
Dobra. On się nie rusza prawie w ogóle.
Tak się łapa trzęsie.
Ale ty pająk dyskotekę ma na tej ręce.
W głowie tylko miałem nie zrób katapulty, nie zrób katapulty. Chodźmy stąd.
Patryk, ale to dopiero pierwszy pająk. Jeszcze, jeszcze pięć na ręce.
Nie, nie, nie.
Nie było aż tak źle. Ale powtórka? Nigdy.
Nie, może kiedyś.
Nie wiem, chyba
Nie.
Jak się czujesz z pająkiem na ręce?
No super! No to
Dobra. A ty?
Nie robi na mnie to wrażenia.
Ja chcę jeszcze raz.
Głodny był. Nigdy więcej.